Człowiek jest najważniejszy. Hasło ubiegłorocznych wyborów samorządowych było myślą przewodnią lubelskiego wojewódzkiego święta ludowego. Międzyrzec Podlaski gościł ludowców z całego województwa. Gościem honorowym była wicemarszałek Sejmu Ewa Kierzkowska.
My w Polskim Stronnictwie Ludowym potrafimy i umiemy szukać kompromisu po to, aby najlepsze rozwiązania dla Polek i Polaków, dla Polski znalazły skuteczny i dobry finał. Potrafimy, tak jak powiedział prezes zarządu wojewódzkiego kolega Krzysztof Hetman, jednoczyć ludzi. Jednoczyć ludzi, bo najważniejsze jest to, abyśmy pamiętali w tej naszej pracy i samorządowej, i w parlamencie, i w rządzie, że warto dla ojczyzny i dla spraw najważniejszych, najistotniejszych rozmawiać tak, żeby zjednoczyć wokół tych istotnych spraw wszystkich, którzy mają w sobie dobrą wolę. A my ją mamy.
Uroczystości rozpoczęła msza święta. Później kilkadziesiąt pocztów sztandarowych w towarzystwie orkiestry i lokalnych działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego przemaszerowało do miejskiego parku, w którym odbyła się główna część wojewódzkiego święta ludowego.
Polskie Stronnictwo Ludowe poprzez organizowanie Święta Ludowego wyraża swój szacunek dla mieszkańców miejscowej społeczności, w dniu dzisiejszym tu z Międzyrzeca, dla społeczności województwa lubelskiego, dla społeczności mieszkańców wsi i miast.
Franciszek Jerzy Stefaniuk, poseł ziemi lubelskiej, zwrócił uwagę na fakt, że ludowcy od lat mają jeden adres – Polskie Stronnictwo Ludowe i są jedyną partią, która realizuje swój program pod tym samym, niezmienionym szyldem.
A jak popracowałem nad statystyką, to od 1991 roku naliczyliśmy 56 formacji politycznych, które przewinęły się przez parlament. I niech ktoś znajdzie adres tych polityków sprzed 20 lat. A oni dziś są w parlamencie i mówią, że ich programy są najlepsze. Zapytano mnie dziś przed uroczystością, jakie będzie hasło wyborcze Polskiego Stronnictwa Ludowego. Powiedziałem, że nie będzie haseł, będą słowa prawdy. Nie będzie czczych obietnic, nie będzie kłamstw wyborczych, ale będzie nawoływanie do szacunku, do jedności.
Szef lubelskich struktur PSL Krzysztof Hetman, który jest też marszałkiem województwa lubelskiego, podkreślił, że święto ludowe jednoczy ludzi i to wszystkich. Uznał, że obecnie ważne jest, by ludowcy skupili się na realizacji czterech punktów bardzo istotnych, zwłaszcza w trwającej już kampanii przed jesiennymi wyborami parlamentarnymi.
Chodzi o budowę więzi we wspólnotach lokalnych, promocję dobrego zarządzania, czego przykładem są samorządowcy PSL, oraz rozwijanie współpracy z każdym, komu na sercu leży dobro tej ziemi. To wszystko pomoże skutecznie przygotować się ludowcom do wyborów.
Bo nie zrealizujemy żadnego z tych pierwszych trzech celów, które podałem, jeśli nie będziemy mieć wpływu na otaczającą nas rzeczywistość. A wpływu mieć nie będziemy w sytuacji, kiedy nie pokażemy siły jedności, jedności umysłu i jedności działania.
Ludowcy zapewniają, że na listach wyborczych PSL znajdą się najlepsi kandydaci, którzy będą pamiętać słowa błogosławionego Jana Pawła II. Wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali.